Dzień dobry, panie Krzysztofie.
Dzień dobry.
Mamy tu pewną sprawę do rozwiązania, bardzo pilną,
Bardzo pilną, uczciwą,
żeby ludzie nie myśleli.
uczciwą, sprawiedliwą. Po pierwsze, miała przyjść paczka.
No jeszcze nie doszła.
Jeszcze ta paczka nie doszła, nie wiadomo czy dojdzie. Może to jest kant i oszust człowieka. <clears throat> Z Norwegii. Nie, niech nie.
Nie no, ja, ja widziałem, kurde, że pakował, więc w porządku, nie ma co się denerwować.
Pakować można, panie Meksykano, panie Jarosławie, a później rozpakowywać paczki można. Byle to wkładać. I nagrać. I może to był ściema.
Ale są święta, może dlatego wolno idzie. Przecież dużo ludzi paczki wysyła.
Przepraszam bardzo. Zobacz, paczka przyszła dzisiaj. Raz, dwa przyszło.
Tak, ale z Polski, a nie z zagranicy.
Do majora przychodzili z zagranicy, prędko przychodzili. I chcę powiedzieć, że Meksykano przyszedł powiedzieć, że my, że ja,
No Meksykano się wkurwił.
że Meksykano się wkurwił się, jak tak powiem, że on zabrał paczkę.
Czyli kto? Że ja zabrałem paczkę waszą.
Że on zabrał paczkę.
Kto to, kto to powiedział?
To powiedział major. Szanowne pa państwo kochani, u jego jest nagrane na kamerze, puszczone na jego YouTube, ja nie mam ani kamery, ani komputera nie mam. Ja nie nagrywam takich filmów. I panie Jarosławie, proszę nie mieć do mnie pretensji. Miej pretensje do tego, który siedział i sam sobie nagrał.
Czy to jest prawda, że ja tą paczkę zabrałem?
Szanowne państwo, kochani moi, e, paczki Jarek
Nie dotarła.
nie zabrał i ani do jego nie dotarła, ani do, do mnie nie dotarła.
Jeszcze.
Mieliśmy komisyjnie trzech rozpakowywać.
I tak będzie. Jak ona dotrze, tak będzie.
U mnie.
Tak.
I czekam jak na zmiłowanie i chcę się zapytać tego pana z Norwegii, to, bo to z Norwegii, tak?
Tak.
Gdzie ta paczka?
Ale ja już wysłałem do niego wiadomość, także powinien czytać.
Czy, ja chcę zadać pytanie na YouTubie, czy, nie nawet jak pana na imię, jak pana nazwisko, panie Adrianie, dowiedziałem się dzisiaj, że pan Adrian się nazywasz.
Adrian.
Gdzie ta paczka? Bardzo proszę, Meksykano napisał na YouTubie do pana, na Facebooku, przepraszam bardzo, na Facebooku,
Na Facebooku.
I zapytuję pana, i ja zapytuję razem, gdzie ta pana paczka, co pan wy, miał wysłać do mnie, do nas,
No to on wysłał pewnie, tylko gdzie ona jest teraz?
do nas, do mnie, do, Meksyk- do Majora i do Meksykana. Do nas trzech. I my trzech, nie ma Majora, bo poszedł gdzieś, wyszedł, ale może zaraz wróci. I co? Szanowny panie Adrianie, chcę się zapytać się na zakończenie i żeby pan poszedł na swoją pocztę, tam w Norwegii, gdzie pan zdawał, z, z kwitkiem, z tym dokumentem,
No to ja będę wiedział. Jak on do mnie odpisze, to ja będę wiedział.
co
Gdzieś ona jest.
pan zdawał, bo panu pokwitowanie czy w Norwegii, czy w Belgii, czy, czy gdzieś, wydają zawsze na poczcie takie dokumenty pokwitowania.
Na pewno jest.
Czy w Polsce, jak pan daje paczkę ktoś, to musi mieć na ręku pokwitowanie. I na pewno masz to pokwitowanie masz. Panie, jak?
Adrian.
Panie Adrianie. I bardzo proszę wziąć to pokwitowanie i proszę sprawdzić.
Sprawdzić, no. I województwo podlaskie, nie lubelskie.
I województwo to jest podlaskie, a nie lubelskie. Może pan wysłał na Lublin i na Szkolną siedemnaście. Może tam, tam poszło.
Nie, na Boboli, Boboli dziesięć. Boboli dziesięć.
A tam nie może być Boboli dziesięć?
No może być.
W Lublinie?
No.
Może tam pan wysłał i może krąży gdzieś. A tam takiego, e, jak powiem, Jarosława Andrzejewskiego nie ma.
No, no jeszcze, no jeszcze kurde, z takim samym adresem, no to niemożliwe jest.
Może. Słuchaj, Jarek, ja mam do ciebie prośbę. Zajdziesz do domu.
Ty mnie najpierw przeproś za oczernianie.
E, zajdziesz, a mam prośbę najpierw. Zajdziesz do domu, wejdź na Facebooka swego i zobacz, wejdź na województwo lubelskie, czy o takim samym nazwisku jak ty imieniu,
To będę zaraz w domu, no. No. I ta sama ulica i ten sam numer. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe. No co ty? Krąży gdzieś po Polsce pewnie. No poważnie ci mówię, no ja nie, nie widzę innego efektu, no bo mieliśmy kupić węgiel dla ciebie i tak dalej.
no kurwa, za przeproszeniem, kurwa się go mać, albo on źle adres zaadresował,
Adres jest dobry, tylko on chyba lubelskie wpisał, z tego co wiem, bo się mnie pytał. Potem.
województwo lubelskie, tak?
<laughs> Zamiast podlaskie.
E, a on, wiesz co, jeszcze, jeszcze trzeba było jemu dopisać, ja ci powiem co. On jeszcze na paczce nie dopisał, wiesz co?
Polska, Poland.
Nie, no to to wpisał przecież, już nie jest, chłop jest ogarnięty na tyle, na ile.
A wiadomo?
Teraz proszę mnie przeprosić za to, kurwa, za te oczernianie.
A wiadomo? Czy...
Ja przyjmę przeprosiny, ale proszę mnie przeprosić przed kamerą.
Przepraszam.
Pan wie, że ja pana nie oszukam.
Wiem dokładnie.
Wie pan, że ja panu pomagam. Wie pan, że kurwa, wie pan, że kurwa ja nigdy od pana nic nie wziąłem.
Wiem bardzo dokładnie. I panie,
Chociaż, chociaż nawet tak naprawdę mógłby pan, kurwa, chociaż głupią konserwę zaproponować. Zaproponować.
i dam panu zaraz.
Ja nie chcę, ja dziękuję, ja nie chcę. Ale chodzi, chodzi o fakt.
E, słuchaj, czekaj.
Bo ja panu, panu pomagam cały czas.
Panie Adrianie, jak się dowiedziałem od Jarka Andrzejewskiego, Meksykano, że pan zaadresował województwo lubelskie.
Tak.
To nie jest...
No chyba. No chyba, bo tak może taka być pomyłka. Bo się jeszcze mnie pytał, czy jakie to województwo? No podlaskie.
A ty powiedziałeś podlaskie?
Tak, no tak, powiedziałem lubelskie. No ty się zwariował, ty.
Jak on napisał lubelskie, to może poszedł na Lublin.
Ale tam nie ma takiej osoby, kurde, która mieszka pod takim adresem i pod moim nazwiskiem. No nie ma, przecież to, kurde, by był czar, czarbajek jakiś.
Ja sam, wiesz, już jestem głupi, wiesz?
No.
Ja sam dostaję, bo zobacz, paczka najdłużej z zagranicy idzie ile dni? Pięć.
Pięć, no.
Masz, pięć dni przeszło? Przeszło.
Przeszło już dawno.
Dawno.
Dwa dni dłużej.
Tak.
To już siedem jest.
To już powinno paczka być albo u ciebie, a jak ciebie nie ma, to w, skrzyn- w skrzynce zostawione co?
No to awizo. Awizo.
A paczka zabrana, ty należysz do trzynastki, nie do dwudziestki.
No.
Ja do dwudziestki należę, a ty do trzynastki, za most.
No. Ja za mostem już teraz, tak? No.
No, to powinno paczkę zabrać za most, zawieźć na pocztę, zostawić, a tobie do skrzynki wrzucić co?
Mm. Awizo, no.
Awizo, że paczka.
Dlatego jeszcze raz proszę to sprostować. Czy pan uważa, że ja ukradłem wam paczkę?
Szanowne Państwo, powiem tak.
O, idzie, mistrz kurwa, zaraz go zjebie.
Chuj, nie dostaniesz nic już, kurwa. Ja sam będę święta robił.
Co ty tam krzyczysz, właśnie?
Tak.
Masz mnie przeprosić.
O.
Zaraz ja to...
Pierdolę, kurwa. Przeprosić.
No.
Za co ciekawe?
No ciekawe, za tą paczkę. A co ty się kurwa burchasz do mnie? Co ja ci zrobiłem?
Ja tu w twoją...
Gdzie, a gdzie kurwa, a ja będę kurwa święta robił?
Ja ci paczkę zabrałem? Ale ja ci zabrałem paczkę?
A, a ja nie wiem, gdzie ta paczka jest.
A ja wiem? Czego ty się do mnie, kurwa, prujesz?
On, on, on powiedział, ja się nie pruję.
No.
Jak ten, to proszę wyjść stąd.
No.
Proszę wyjść.
Co ty myślisz? Że co ty, kurwa, będziesz mnie oczerniał? Złodzieja ze mnie będziesz robił?
On powiedział, że dostałeś kwitka, kurwa, że odebrać paczkę.
Nie, dostałem kwitka na kurwa na, na, na inne rzeczy, a akurat to nie na paczkę.
A widzisz, on kurwa non stop kłamie i temu to jest kłótnia.
Ale po co ty to nagrywasz? Proszę mnie przeprosić.
Ja przepraszam ciebie. Ja świąt nie będę robił.
Będzie paczka, będzie paczka, to dostaniecie.
Zaraz.
Ja jej nie urodzę teraz. Co, ja mam pod ziemi wykopać ją? Kurwa! Panowie! Trochę luzu.
Nie będzie niczego.
Będzie wszystko, ale trzeba trochę luzu.
Nie będzie.
Paczka też dojdzie.
Ja sto złotych wydałem już.
Dojdzie. Dojdzie paczka.
I mięso, kurwa, i bigos będę robił, kurwa, ja będę wszystko płacił? A co to ja, kurwa, biznesmen jestem? Ja nie chcę, mam swoje papierosy.
Proszę mi, major, kurwa, to sprostować. Bo ty powiedziałeś, że ja, kurwa, waszą paczkę zabrałem. Proszę mi to sprostować.
Nie, nie powiedziałem, zabrałeś po prostu, że,
Że u mnie ona leży.
że u ciebie, że on tak powiedział, że u mnie, że będą, będziemy u ciebie to roztwierać.
Dobrze, zwalę.
On tak, on tak powiedział dla mnie.
U, cie, u was będziemy roztwierać. Gówno mnie to obchodzi, gdzie będziemy to otwierać.
No temu się dziwi, że taka kłótnia jest? Ja sto złotych wydałem.
Na razie, kurwa, to tej paczki nie ma. Jak będzie...
Ale gdzie ta paczka? Powiedz, Jarek.
A to ja na poczcie pracuję?
Cholera jest.
Przecież ja nie pracuję na poczcie. No chłopie, no. To my się będziemy kupić o, o paczkę, która gdzieś krąży. Bo ona dojdzie w końcu do nas. No dojdzie.
Kto ma do tego, pytam.
Tylko ja nie chcę, żeby mnie ktoś, kurwa, oczerniał, że jestem złodziejem.
Dwa. Jak on non stop do...
Przepraszam, prze, przepraszam bardzo.
On non stop tak gada, on tak powiedział.
Kto ma do tego człowieka do Norwegii telefon?
Każdy ma. Ja mam i on ma.
Ja mam. Ja dzwoniłem, nie, on nie chce odbierać.
Proszę mi dać tu telefon.
No to dobra, dzwoń, dobra. No, nie ma problemu, ja ci zaraz dam.
Ja napiszę.
I co ci z tego? Jak on już wysłał, no to chuj z tego.
I, i wykręć numer. Ja sam porozmawiam z nim.
To wykręć u siebie. Do Norwegii sobie dzwoni.
Ja nie mam do ładowania nic.
I on, wiesz co powiedział?
No, a ja też nie mam.
Puste.
A co ja będę do
Puste.
O!
Norwegii, kurwa, dzwonił?
To puść sygnał.
Powaliło cię?
Kobieta wysłała parę rzeczy, zdjęcie i ja to nagrałem.
Trzeba czekać, ale nie oczerniać drugich ludzi, bo tak naprawdę to ja wam pomagam.
Podaj mi numer.
Jednemu i drugiemu.
Podaj mi numer.
Sobie proszę dzwonić, kurwa. Co ja do Norwegii będę dzwonił? Ja się z nim skontaktuję, kurwa.
Podaj numer.
A to nic nie da.
I właśnie z
Ja zaraz zapiszę jego.
Czekaj.
Gdańskiem rozmawiałem i powiedział, po, powiedzieli, że niby tą paczkę ty ten i uciekniesz y, do ten, do
Puknij ty się w głowę.
Ewki. Na Sylwestra u Ewki będziesz.
Tak. Z paczką tą. Zawiozę dla niej kurtkę i buty.
No ja nie wiem. No ja nie wiem.
Męskie. I męskie buty. Rozmiar czterdzieści sześć.
A to może dla, dla syna. A skąd to ja mogę wiedzieć?
Nawet on takich butów nie ma. Proszę mnie, no kurwa, mu jeszcze raz sprostować mi to, bo kurwa ja nie, nie będę kurwa z wami nagrywał. Jeżeli tak nie będzie sprostowania, to kurwa...
Ja ci przeprosiłem. Ile razy mam przepraszać?
No. Sto! Bo to zrobiłeś ze mnie złodzieja jakiegoś. Dobra, koniec. Kurwa, jak tak panowie można? To wy mi nie ufacie? Do chuja?
Jak on powie, powiedział wszystkie, że te dwie paczki to...
Jak na trzech? A czemu na trzech?
No, wysłają i mówią, że, i, i mówią, nie, i mówią, żeby
Podaj mnie numer go. Jak on się nazywa?
Adrian, ale jak on się nazywa, to ja nie wiem.
cię pozdrowić.
Czekaj, zaraz wylukam.
Żeby cię pozdrowić.
Plus, plus coś tam było.
On to wymyśla.
Adrian, nazwisko.
Nazwiska nie pamiętam, skąd ja mam nazwisko? Ja nie, nie, nie mam zapisanego w telefonie go.
Norwegia, tak?
No. Czekaj, to mi się gdzieś wyświetli. Kurwa, żeby mnie oczernić, że ja wam paczki kradnę? Kurwa, jeszcze na wizji? Co wy ze mnie złodzieja robicie?
Nie. On tak non stop powiedział. Ja powiedziałem,
Dawaj numer telefonu.
Zaraz.
Jeden, drugi. Do jego.
powiedziałem, że co robiłem.
A tylko jeden jest, a nie drugi. Jaki drugi?
Tak, jeden jest.
To i Major ma, ja też kurwa szukam teraz. Plus czterdzieści siedem musi być. Jak nie znajdę, to chuj.
I po, powiedzieli, y, że, bo to jest na wizji gdzieś, że masz założone konto swoje podałeś.
To major nie szuka.
Tak, tak, PayPala mam założonego dla nas. dziesięć złotych wpłynęło. Kurwa, on wie o tym. To ci kurwa tłumaczyłem.
Ja wiem.
To przecież to jest dla nas. Tak, no i to jest jego numer. Tylko ja nie wiem, czy to się dodzwonić tu kurwa do, do Norwegii, bo to kurwa dużo kosztuje.
A jak to dzwonić? Bo ja, ja nigdy kurwa nie dzwoniłem.
Ja sygnał, do, ja sygnał puszczałem i on dzwonił do mnie.
On wysłał tą paczkę, ale kurwa są święta, kurwa i paczek ludzi pizdę wysyłam.
Ty, wybierzesz ten czterdzieści siedem razem?
W Gdańsku też mi wysłał paczkę.
Co?
Ten
Ja nie wiem, czy ja się, ja nie wiem jak się pisze. Bez plusa chyba się pisze. Bez plusa się chyba pisze, nie?
Bez. No pewnie, że bez.
czterdzieści siedem tylko, kurwa, wiesz.
czterdzieści siedem się wybiera, tak?
To ty nie wydzwonisz tego.
No.
Ale ja nic nie mam na koncie, ani tu, ani tu trzeba nie, kurwa, doładować.
Jego paczka przyjedzie, bo wysłał. No przecież wała nam nie zrobił.
Weź pójdź do niego, major.
Ja tylko wiem, gdzie ja, ja tylko wiem, gdzie są pieniądze. Ani ty, ani ty nie wiesz. Ja wiem gdzie.
A mi chuj obchodzą te pieniądze.
Ale to chodzi o węgiel, kurwa, panowie.
Ja mam, ja kupiłem, kurwa, i święta ja będę, kurwa, robił. Znów, kurwa, tak jak, kurwa, w kwietniu ja robiłem, tyle znów wszystkie pieniądze wyspierdolę.
Hmm. To w kwietniu ja byłem u ciebie, no, przecież u was nawet.
Adrian on się nazywa.
Adrian.
Wysłał, na pewno wysłał, no przecież kurwa wała by nie zrobił. Ale kurwa jest tak jak jest, no.
Tak, halo.
Zostaw trochę może.
No cześć.
Bo już nerwów to już.
A nic takiego.
Kurwa, jak można z wami żyć? Ja wam pomagam, a wy na mnie kurwa mówicie, że ja złodziej.
Ja teraz nie mam czasu. Nie mam czasu.
Bo mi potrzebna kurwa twoja kurwa, bo mi potrzebna kurwa twoja kurtka, przecież nawet nie mój rozmiar. Ani butów też nie rozmiar mój. Was powaliło już totalnie. Chyba trochę za dużo kurwa, macie kurwa radochy z tego wszystkiego. Trzeba kurwa utemperować trochę. Bo ja już widzę, że tutaj kurwa wariactwo się dzieje. Czekaj Major, trzeba to pozbierać.